Idziemy? A gdzie szyszki?
Nie wiem.
No, to za sześć pięćdziesiąt chyba ma sens, bo naprawdę jest spore.
Na drugą stronę.
Próbujesz burka?
Za chwilę, poczekaj. A gdzie szyszki?
No właśnie nie ma ich jeszcze. No dobra, no wiedzą, w którym kierunku idziemy, nie? Przecież będziemy się... Oni się tam gdzieś w jakimś sklepie zatrzymywali.
Mhm. Jest ciepłe.
Próbujesz? A to moje jest zimne.
O, tam widzę Dawida.
Dobrze.
Ja to chyba jadłam.
Uuu. I co?
Tłuste? Bardzo.
Bardzo tłuste. No to to załatwia pewnie po paru gryzach sprawę, nie? Mogę spróbować?
Mm.
Mmm. Ale dobra.
Może być.
Ja zaraz spróbuję swojej tortilli. Tak? Idziemy powoli?
Mhm. Chodźcie. Chodźcie, już nas widzą, dojdą do nas.
Mmm.
Swoja lepsza chyba.
Bez zimna.
No. Uważaj, Władziu. I świeże warzywa, no.
Dużo warzyw, ale to, to jest takie za bardzo ciastowe, no.
Ciastowe.
Taki placek, no.
Bułkowe, no.
Mmm. No dobra.
Chyba y, lepiej wybrałeś.
Mhm. Mhm.
Bardzo dużo ciasta.
No i jak?
Dobra.
Dobra czy bardzo dobra?
No. Bardzo fajnie.